Cześć, witam Was serdecznie na kolejnym polowaniu. Uwielbiacie polowania, więc polujemy na kolejną nową kartę. Żeby tradycja była, jak zawsze, co piątek, co 2 tygodnie, teraz troszeczkę był większy odstęp. Polujemy na nową kartę, mamy tym razem Electro Wizarda. Niestety na challenge'u mi się nie udało, poza tym challenge był święta, ja święta bardziej poświęciłem się rodzinie. Zagrałem parę razy, ale niestety nie udało mi się wygrać. Z tego co wiem, już parę osób ma na piątych levelach. Wiem, że w Polsce chyba Wróbelek chyba z Valhalla, dobrze mówię? Pamiętam, Wróbelek chyba miał dosyć wysoki level, więc gratuluję każdemu, kto wygrał. Ja niestety sobie święta pograłem parę razy, odpuściłem. Zresztą i tak mi nie szło tam za dobrze, chyba dwa razy na 10, dwa razy po 10 razy wygrałem, 6 winów było coś i mniej. Dobra, ale nieważne. Polujemy dzisiaj na Electro Wizarda na obydwu moich kontach. Na drugim koncie mam super magiczną i też Giant Chesta, więc zobaczymy, jak to będzie z tym polowaniem dzisiejszym. Miejmy nadzieję, że trafimy tego Electro Wizarda. Karta jest naprawdę mega. Fajnie się nią gra. Deki też jakieś poskładamy. Dobra, zaczynamy. Pierwsze jakieś darmówki. Zobaczymy. Fajnie by było, żeby coś wypadło. Miejmy nadzieję. Trzymajcie kciuki. Dopiero co wstałem, otworzyłem oczy, ale trzeba, mówię, nagrać szybko polowanie, żeby mi nie uciekł ten Electro Wizard. Dobra, zobaczymy. Na razie nic nie trafimy. Miejmy nadzieję, że będzie legenda na tym odcinku. Goldówka. Mam nadzieję, uda się, uda się. Crown Chest, a i coś czuję, że nie będzie, nie będzie. Chociaż mamy jeszcze magiczną Giant Chesta. No, będę miał chyba pecha. Dobra, Giant Chest. Teraz tak troszeczkę mniej tego. Jest Epic. Goblin Hunt. No i teraz wam mogę gwarantować, prawdopodobnie na 99% będą elitarni barbarzyńcy. O, jestem zdziwiony, kanon. Naprawdę jestem zdziwiony. No dobra, mamy jeszcze magiczną. Czy będzie z magicznej? Minion Horde, Cannon, Ice Golem, Tombstone. Są elitarni barbarzyńcy. Jest i kula. No i co teraz? Lightning. Nie jestem do końca zadowolony, no ale niech tak będzie. Dobra, ale mam jeszcze końcówki gemów. Kupimy sobie tą magiczną.
Oby gemy nie poszły w błoto. Miejmy nadzieję. Elitarni barbarzyńcy. Elitarnych już mam chyba na 12 poziomie. Barbarzyńcy. Hog Rider i Guardsy. No guardsy się przydadzą, bo mam pewien plan co do guardsów, więc mi się guardsy przydadzą. Elitarni, tak jak już wam mówiłem. Gdzie ja mam tu taki... Tutaj wezmę. Widzicie, elitarnych już mam na 12 poziomie. Po prostu tyle mi tych elitarnych daje ze wszystkich skrzyń, że no po prostu zrobiłem ten 12 poziom. Ja wiem, że niedługo dostaną małego nerfa. Na pewno dostaną, muszą dostać. Inaczej nie widzę tego, bo trochę za dużo ich do góry wymaksowali. Ale właśnie dzisiaj mam już przygotowany materiał odnośnie tej karty i też troszeczkę coś pogadamy. Dobra, ale nie przedłużajmy, przechodzimy na moje drugie konto. I jesteśmy już na moim drugim koncie. Tu też jak widzicie Royal Arena Electro Wizard odblokowany. Tutaj już mam super magiczną. Mam nadzieję, że tutaj ten Electro Wizard padnie, chociaż zawsze fajnie jak padnie na głównym koncie, ale na tym moim drugim koncie, które też idzie ostatnio fajnie w górę. Tu już mam 206 wygranych. Podniosłem troszeczkę mój rekordzik. Mam nadal karty mało wymaksowane. Ja nie lubię, jak po prostu spotykam na arenie ludzi, którzy no wygrają ze mną, bo wygrają, ale mają 2-3 levele, na przykład karty wyższe i tak się cieszą. Jak dzisiaj, no dobra, niech się cieszą. Święta były. Dobra, no to lecimy z tą skrzynią. Darmówki pierwsze idą na nic ciekawego. Mam nadzieję, że z tej super magicznej trzymałem ją dosyć długo, chyba z 2 tygodnie, aż wkurwiony do mnie pisał, że to niemożliwe, że tak długo będę trzymał. Ale tak długo trzymałem, chciałem zebrać, jeszcze Giant po drodze mi wpadł. Tutaj troszeczkę mniej grywam, ale grywam. <coughs> Przepraszam. Klona mam na tym koncie, ok. O, tu mi się Crown Chest odblokował. Więc zobaczymy, może sobie później porobię. Dobra, ale lecimy, tu jeszcze mamy kolejne skrzynki fajne. Nic. Goldówkę sobie jeszcze tutaj.
No nie ma. Ciekawego. Dobra, Giant Chest i magiczna. Piszcie w ogóle w komentarzach, jak wam wychodzi dzisiaj polowanie na Electro Wizarda. Myślę, że na tą kartę będzie duży drop. Musi być chyba duży drop. Było w challenge'u do wygrania. Dużo osób już to ma, więc myślę, że powinno być duży. 25 piecyków i 230 mortarów. Chociaż mortar ostatnio wraca do łask. Dużo osób widzę już tymi mortarami pogrywa. Piecyki mi się przydadzą, beczka też mi się przyda na tym koncie, bo fajny deck obczaiłem. Dobra, ale tutaj jeszcze sobie, tutaj też sobie kupię magiczną i zobaczymy. Otworzymy tu też magiczną na tym koncie jedną za gemy. Jak polowanie na bogato, to polowanie na bogato. Barbarzyńcy, Ice Golem, piecyk, piecyk, tak jak mówiłem, mi się przyda. Minion Horde też mi się przyda. Wizarda mam nadal, nie, blisko, aj, Prince. No to z tych mi się przydadzą raz, dwa, trzy, cztery karty. Nie, nie jest źle. Zobaczymy. Zobaczymy. W ogóle, na której to było arenie ten Electro Wizard? Tutaj, na siódmej. Jest naprawdę fajna karta, no. Super magiczna jeszcze została. Mam nadzieję, że wpadnie. Bardzo bym chciał, żeby wpadła. Jak nie, to nie będę też płakał z tego powodu, ponieważ umiem grać innymi kartami, ale Electro Wizard wam powiem, jak się pograło nim troszeczkę, to można było powiedzieć, że robi robotę. Robi robotę, naprawdę jest fajną kartą. Dobra, ale mamy teraz super magiczną. Czy z niej coś będzie? Trzymajcie kciuki. Golda 3400. Tesla. Fajnie, że mi wypadła na tym koncie, bo sobie troszeczkę karty podniosę na wyższe levele. Właśnie, Ice Golema sobie też podniosę. Jest 9 epików. 19. Nie wiem, nie pamiętam ile skrzyń, ale będzie legenda chyba. Będzie chyba legenda. I Miner. Nie to, co chciałem, ale jest. Miner. Warto ją było długo trzymać. Mam Minera na drugim poziomie. O, jest, się cieszę. Odcinek jest udany, jest Miner. Cieszę się. Lubię Minera. Właśnie to jest, zawsze powtarzam, moja druga ulubiona karta W talii. Od razu go sobie zrobię. Drugi level. Super. Naprawdę super. Nie spodziewałem się tego. Dobra, ale jestem zły, że ten Electro Wizard nie wypadł i tak mnie jeszcze korci ta jedna magiczna. Żeby otworzyć jeszcze jedną magiczną. Co wy na to? Super magiczny nie otworzę, bo się nie opłaca za 4000 gemów. Wolę to na turnieje przeznaczyć, ale magiczna by mogłaby... <clears throat> Dobra. Polowanie na bogato, tak samo. Dobra. <clears throat> Polowanie na bogato. Goblinki. Strzałki. Tesla. Minion. Hog Rider. Barbarian Hunt i Wiedźma. No dobra. U mnie Electro Wizard nie wypadł. Piszcie w komentarzach, jak wasze polowania na Electro Wizarda. Trzymam za was kciuki. Trzymam, zobaczę, że widać. Trzymam za was kciuki. Naprawdę życzę wam udanego piątku i pamiętajcie, dzisiaj live, godzina 17. Będą dwa turnieje. Obyście do tego czasu wydropili swoje Electro Wizardy. Pozdrawiam was, życzę wam miłego piątku, naprawdę. Do usłyszenia.